Witam Was. Mam takie przemyślenia małe, jeśli chodzi o pobyt w Polsce, pobyt we Włoszech, w Irlandii, a te doświadczenia dotyczą dzieci i młodzieży. I na przykład jaka jest różnica pomiędzy życiem dzieci w Polsce, w Stanach i we Włoszech. No we Włoszech to byłam chwilę, ale też mogę powiedzieć, że dostrzegłam różnicę. Raczej w Stanach, czy nawet mieszkasz w mieście, czy na wsi, czy gdzieś poza miastem, niekoniecznie na wsi, w jakimś mniejszym miasteczku, to dzieci bardzo rzadko chodzą same po ulicy. Są zazwyczaj pod opieką dorosłych. Oczywiście to się zmienia w Polsce i rodzice już coraz bardziej uważają na swoje pociechy, w sensie takim, że wiedzą, że jest dużo niebezpieczeństw na świecie. Różne rodziny różnie żyją, w Polsce jest też tak, ale jak porównując rzeczywiście więcej rodzin w Polsce wypuszcza swoje pociechy na ulicę i pozwala im chodzić sobie ze znajomymi. Albo na przykład w pojedynkę też. Trudno się przestawić, bo jakby jesteś przyzwyczajona do innych schematów. I tutaj ja muszę się przestawić. Jest mi bardzo trudno się przestawić. Dzieci nie powinny chodzić po dziesiątej same i że są legitymowane, czy nie mają skończonych osiemnastu lat. Słyszałam od Oliwii, że nie mogą dzieci chodzić po dziesiątej po zmroku same po ulicy w Płocku. Z kolei we Włoszech jest tak, że dzieci chodzą po nocy same, jeżdżą autobusami, razem wspólnie chodzą na festiwale, są wpuszczane na festiwale po dziesiątej, pierwsza, dwunasta w nocy chodzą po ulicy same. Ja się z tym bardzo mocno konfrontuję, z tą sytuacją i powiem Wam, że w wielu sytuacjach mam dużo, dużo przemyśleń i dużo problemów, bo jeszcze oprócz tego muszę konsultować się z moim mężem i oczywiście musimy zgadzać się z pewnymi rzeczami. Nasi widzowie zostali naszymi znajomymi, którzy w przyszłości planują mieszkać na Florydzie, więc co mnie bardzo cieszy, więc utrzymujemy kontakt i zamierzamy odwiedzić naszych znajomych, naszych widzów właśnie w Pobierowie. Oni mają Deserland, także jakbyście chcieli odwiedzić ich, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeszcze powiem Wam dokładnie, kiedy będziemy jechać, w jaki dzień możecie nas, nas tam spotkać. I jakby nie chciałabym, żeby to było jakieś spotkanie, żebyście sobie pomyśleli, że tam jest spotkanie, ale po prostu możecie się tam pojawić, dlatego że my będziemy tam często ich odwiedzać, będziemy jeść lody, będziemy się gościć. Więc tak to będzie wyglądało, kochani. Także jeśli byście chcieli się z nami spotkać, no to zapraszam do Pobierowa w najbliższym czasie. Dokładnie jeszcze dam Wam znać kiedy. Cała ekipa.
Hello, hello, how are you?
Bardzo.
No, no, proszę bardzo, proszę, proszę.
O, dzień dobry, dzień dobry. Mogę nagrać? Tu mamy pana z... nie wiem skąd?
Z gazety, z telewizji,
Nie, Gotuj z seniorem.
Gotuj z seniorem. A no właśnie, to o tym panu mówiłyśmy.
z programu.
Pan do, napisał maila i nie wiem, czy się uda spotkanie. Zobaczymy. Ale widzicie, jak Płock jest mały.
Ale serdecznie pozdrawiam
Jeszcze wyjeżdżamy.
O.
panią Elizę i wszystkich oglądających na kanale YouTube Dutki.
O.
Piękny kanał, dziękuję.
<laughs> Proszę. Jesteśmy w Art Deco. Tam moja mama przemierza.
Muzyczka jakaś ładna leci w oddali. A, przepiękny utwór.
A w Świnoujściu jak było cudownie, dziewczyny, jak byłam w Świnoujściu i tak ludzie się bawili, wychodziło się na deptak, to piękne jest.
No, tak.
I później te kawiarenki, wszyscy ludzie spontanicznie, tu muzyka, tam muzyka, tam i się idzie i się tańczy.
No. Fajnie.
Kto chce, to sobie tańczy sam.
No. Tak. Spryciary.
O, jakie gwiazdy, jakie gwiazdy.
No, gwiazdy. No, będą nagrane na vlogu. Zaraz im powiem. Dziewczyny, pokażcie, co potraficie. To was nagram. <laughs> Nie, nie one.
Ładnie, brawo.
Ślicznie. O, pięknie.
Też tak mam.
Ale ładnie. Też umiesz tak, Ola?
Tak.
To pokaż. <laughs>
Nie.
Więc zobaczcie, jak wesoło. Dzieci to mają frajdę ze wszystkiego.
Zobacz, jak one chcą być nagrane.
Tak.
A potem będą szukać siebie na YouTubie.
<laughs> Taka piękna muzyka, taka romantyczna, co? No. Mój mąż, Andrzeju, znasz to. I lubisz tą muzykę. Tylko nie ma tego, kto to śpiewa. Szkoda, bo powinien być jeszcze.
Nie ma Andrzeja, bo byśmy zatańczyli.
No to prawda.
Andrzeju, byśmy zatańczyli.
Myśmy zatańczyli z tobą, Andrzeju. Wszystkie trzy, cztery.
Tobą. No, wszystkie cztery.
<laughs>
Ale super.
Z kanału cię znają, no to ich nagra.
No. Nie, nie nagrywaj!
Nagra.
Nie nagrywaj! Jak Acek, e, rodzice jego by...
No ale to tylko autobus nagrywam, no Boże. Ja rozmawiam z Emilką, tu jest Ola.
Amelką!
Amelką, tak.
Mamo! Ja się tak stresowałam.
<laughs> Widać, że oni chcieli być nagrani. Boże, jak ja bym mogła ich nie nagrać. I tak nie było widać bardzo wyraźnie twarzy, także spokojnie.
A no bo ja sobie czekam pod tym przystankiem przy tej biedron, biedrze, co nie? I ten taki dzieciak do mnie, o, Oliwia, cześć! Oni jeszcze zrobili tak, żeby usiąść blisko mnie.
Aha. No to nie chcesz, żebym ich nagrała, przecież kurczę, pozdrów ich tutaj.
I ten... Pozdrawiam.
No.
Chciałam pozdrowić wszystkich, którzy przyjeżdżają dwudziestego dziewiątego.
No, bo Oliwka robi spotkanie takie kameralne.
Ale to ze znajomymi.
No ze znajomymi tylko, przyjaciółmi,
Przyjaciółmi, e, koleżankami.
ale też koleżankami z kanału, prawda?
No tak. Chciałam powiedzieć, że kupiłam sobie fajne rzeczy.
No to pokaż.
Bo tak tęskniłam za tą swoją maską. Bo jak jechałam do Polski, to zgubiłam tą maskę.
Mhm.
A ja, no dobrze mi się śpi w tych maskach, bo no to jednak zasłania ci światło i, i się można wyspać w samolocie.
Jeśli można wyspać.
Ale ja nie mogłabym tak to nałożyć i nie, by mnie to męczyło, by mnie to, Oliwka.
Nie? Tak?
Że jak śpię normalnie, to ja sobie kołdrę biorę na oczy przecież.
No tak, no tak.
A i dlatego.
Ja lubię, nie ja dlatego lubię tak spać.
Tak. I tak jakby to była kołdra.
To sobie biorę i od, odlatuję, no.
Odlatujesz.
I zawsze w samolocie już mam taki starter pack. To, kaptur i słuchawki.
<laughs>
I wtedy już nie ma problemu, mogę spać. A jutro jestem umówiona na brwi z Amelką.
No.
I zrobię sobie chętnie.
To ładne są spodenki, takie leciutkie, nie?
Ładne, no takie nie pocące się, no.
Takie nie takie ciężkie, jak Oliwka tamte ma.
Jest przyjemnie, no nie?
I bardzo przyjemna muzyka. Słucham, moja muzyka.
No taka relaksacyjna.
Tak, nie jedli, muzyka im leciała.
Z tym wyjazdem to będzie różnie, to znaczy są różne plany związane z wyjazdem, bo Oliwka miała jechać, moja mama miała jechać i tutaj znak zapytania jest, także nie wiemy jeszcze. Jak będziemy wiedzieć, to wy się na pewno dowiecie, bo zobaczycie, nie wiem kogo zobaczycie nad morzem, czy mnie, czy Oliwkę, czy moją mamę, czy moją koleżankę, czy mojej koleżanki córkę. Oliwka do szkoły idzie czternastego sierpnia, także musimy dużo, dużo wcześniej wrócić. No i tak. I kochani, dzisiaj oglądamy jakieś tam programy telewizyjne. Jest godzina, jest godzina dokładnie już dwunasta. Jest późno bardzo. Także ja Was żegnam w takim świetle lampy. Jest późno, wieczór. Oliwka, chcesz się jeszcze pożegnać? Chyba nie. Ale, ale nie chcesz, żebym Cię pokazała na pewno. Tak myślałam, także <laughs> ja Wam się pokazuję. Trzymajcie się, dobranoc. Do jutra.